Hej, witajcie ponownie na moim kanale. Jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, mam nadzieję, że filmik przypadnie Wam do gustu, a jeśli tak będzie, pamiętajcie o kliknięciu przycisku subskrybuj, który znajduje się na dole, tak żeby być na bieżąco z moimi filmami. Dzisiejszy odcinek zaczyna tydzień testów podkładów. Jak wiecie, ta seria jest bardzo popularna u mnie na kanale i już od dłuższego czasu testuję dla Was nowe podkłady zarówno z drogerii, jak i z wyższej półki. No tutaj wyświetli Wam się cała playlista wszystkich podkładów, które do tej pory przetestowałam. No i stwierdziłam, że w ramach rekompensaty za nieobecność zarówno w tym, jak i poprzednim miesiącu, zrobię dla Was taki tydzień, gdzie codziennie będzie pojawiał się test. Mam nadzieję, że te filmy Wam przypadną do gustu. Przypominam także o filmie, który pojawił się wczoraj z top 5 podkładów z drogeryjnej półki idealnych do cery mieszanej i tłustej, czyli takiej, jaką posiadam. Tutaj wyświetli Wam się link, jeśli jeszcze nie oglądaliście tego filmu. Dzisiaj przetestujemy nowość marki Kobo, czyli Matte Cover. O test tego podkładu mnie ogromnie prosiliście, dlatego stwierdziłam, że będzie to idealna pozycja do rozpoczęcia tego tygodnia testów. Jest to podkład, który ma być mocno kryjący, ma mieć lekką konsystencję, która będzie nieodczuwalna na twarzy, która będzie idealnie się rozprowadzała, ma właściwości regulujące wydzielanie sebum, ale jednocześnie także odżywcze ze względu na olejek arganowy w składzie. Podkład znajduje się w szklanym opakowaniu z pompką, mamy tutaj 30 ml produktu, nie ma tutaj standardowego oznaczenia, ile produkt jest ważny od otwarcia, jest po prostu tylko data ważności. Moja jeszcze ma ponad 2 lata na zużycie. Jego cena to 40 zł, dostaniecie w drogerii Natura, zarówno stacjonarnie, jak i online. No jak zawsze link będziecie mieć na dole w opisie, gdzie ten produkt możecie kupić. No też jeśli dobrze spojrzałam, do końca lipca jest promocja na ten podkład i z kartą Natura dorwiecie go za jedynie 24 zł. Dlatego jeśli się sprawdzi, będziecie musieli biec dosyć szybko po ten podkład. W gamie kolorystycznej mamy 4 odcienie. Teraz zobaczycie, jak one się prezentują na ekranie. Wydaje mi się, że jak na 4 odcienie kolorystyka wygląda dosyć w porządku. Najjaśniejszy odcień wydaje mi się neutralny, drugi był taki z lekkim brzoskwiniowym tonem. Ja sama wybrałam odcień trzeci w kolejności, czyli 903 Golden Beige, który ma taką kolorystykę właśnie lekko żółtawo-oliwkową. Czwarty odcień jest już dużo ciemniejszy, ale też ma piękną kolorystykę właśnie lekko żółtawą. Także jak na tyle odcieni wypada ok, ale czekam na ten moment, kiedy firmy, w szczególności polskie, będą wypuszczały więcej kolorów, a te zagraniczne wypuszczały na Polskę większą ilość odcieni, ponieważ w gamie kolorystycznej zazwyczaj jest dużo, a u nas jest są do wyboru 4 odcienie i wybór idealnego odcienia dla siebie graniczy z cudem. Na opakowaniu jest informacja, żeby mocno wstrząsnąć ten produkt przed użyciem. Wylałam sobie tutaj jedną pompkę tego podkładu na dłoń. Jak widzicie, konsystencja jest mega lejąca się, ścieka mi ten podkład w tym momencie z dłoni i zaraz zobaczymy, jak on się prezentuje. Podkład ładnie rozprowadza się na dłoni. Na początku ta konsystencja jest taka bardzo kremowa pod palcami, następnie zastyga, ale jak widzicie, nie zastyga na mat, tylko w dalszym ciągu odbija światło, także nie będzie to taki płaski efekt matu, tylko fajny, naturalny efekt na skórze. Kolor wydaje się odpowiedni dla mojej skóry, ponieważ kolor szyi i dekoltu jest znacznie jaśniejszy od skóry na dłoni. Tutaj jeśli nie wiecie, jak dobrać idealny podkład dla siebie, kolor podkładu, tutaj wyświetli Wam się film, jak właśnie taki odcień dobrać. Ten wydaje się ok. No i co, przechodzimy oczywiście teraz do aplikacji podkładu na twarz. Standardowo zaaplikuję na początek na połowę twarzy, żebyście mogli się przyjrzeć, jak on się prezentuje i mogli porównać z drugą stroną, a w międzyczasie przeczytam Wam obietnicę producenta względem tego podkładu. Kryjący podkład nowej generacji, regulujący wydzielanie sebum. Lekka, nietłusta konsystencja sprawia, że jego aplikacja jest wyjątkowo łatwa. Podkład doskonale adaptuje się do odcienia skóry, niwelując błyszczenie. Zawiera odżywczy olej arganowy. Po pierwszej warstwie efekt nie jest dla mnie zadowalający, ponieważ w dalszym ciągu zaczerwienienia prześwitują pod tym podkładem, dlatego ja jeszcze sobie tutaj odrobinę dołożę tego podkładu w te miejsca, które mi tutaj prześwitują, właśnie takim ruchem wklepującym. Tak prezentują się dwie warstwy tego podkładu. W tym momencie na połowie twarzy mam niecałe dwie pompki, odrobina podkładu została mi jeszcze na dłoni, ale musiałam ten efekt zbudować, żeby zakryć wszystko, co bym chciała, ponieważ w dalszym ciągu zaczerwienienia były widoczne. Teraz możecie porównać te strony. Efekt jest naprawdę bardzo ładny. Wykończenie, jak widzicie, lekko odbijające światło, powiedziałabym taki semi-mat, nie jest to świetlisty efekt, on jest podbity oczywiście tymi światłami, przy których nagrywam, ale jest to naprawdę bardzo naturalny, ładny efekt. Ten podkład się ładnie rozprowadza, nie było tutaj żadnych problemów z aplikacją, ładnie też się buduje, także można dodawać krycie no właśnie w miejscach takich bardziej problematycznych, ale to krycie bym określiła mniej więcej jako dobre, w kierunku do bardzo dobrego po zbudowaniu, po większej ilości, no ale nie jest to taki mocno kryjący podkład, jak obiecywał producent. Bardzo mi się podoba, jaki efekt daje w kamerze, ale jak tutaj przyglądam się tak totalnie z bliska, to widać go troszeczkę na twarzy, nie jest tak stopiony w 100%, widać jakby delikatnie osiadł na twarzy, nie jest to efekt bardzo sztuczny, no ale jest lekko widoczny. Wydaje mi się, że tutaj zdecydowanie lepiej wypadnie po drugiej stronie twarzy, gdzie ten podkład zaaplikuję gąbeczką. Z kolorem udało mi się trafić idealnie, przepięknie tutaj stapia się z kolorem na szyi i na dekolcie, dlatego jestem bardzo zadowolona. A teraz już przejdziemy do aplikacji na drugą stronę twarzy. Widzę delikatną różnicę w poziomie krycia po lewej stronie twarzy, gdzie zaaplikowałam ten podkład gąbeczką, w szczególności tutaj w centralnej części twarzy, gdzie moje zaczerwienienia są najsilniejsze, no oraz na tej połowie nosa widać to w szczególności jak patrzy się tak centralnie na wprost, że po prawej stronie nos jest znacznie mocniej przykryty. Na nosie jest naprawdę ogromna różnica i mam nadzieję, że będzie to fajnie widoczne na zbliżeniach, jakie zrobię, ale bardzo mi się podoba, jak ten podkład wygląda na lewej stronie twarzy. Różnica nie jest duża, ponieważ on na prawej stronie twarzy nie wygląda ciężko, ale tutaj wygląda zdecydowanie delikatniej, naturalniej, jest jakby skóra bardziej wygładzona. Jest tutaj delikatna różnica na plus gąbeczki, chyba że wolicie po prostu mocniejsze krycie, wtedy wybierzcie aplikację pędzlem. W dalszym ciągu po jednej i po drugiej stronie twarzy wygląda bardzo ładnie, podoba mi się efekt, jaki daje, zarówno pod względem krycia, to jest krycie idealne Dla mnie na co dzień, ale także ze względu na to zdrowe, naturalne wykończenie. Na razie jest on lekko wyczuwalny na twarzy. Nie jest to podkład ciężki, ale nie jest też lekki. Lekko miał konsystencję, to fakt, ale w odczuciu na twarzy czuć po prostu, że coś na tej twarzy mamy, ale nie jest to jakoś mocne obciążenie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dokładnie po przypudrowaniu. Ja na chwilę uciekam, dokończę makijaż i wrócę do Was z podsumowaniem, jak aplikowało mi się inne produkty na ten podkład. Nałożyłam już korektor pod oczy i baking, ale zdałam sobie sprawę, że nie powiedziałam Wam, która jest godzina. Zawsze odliczam trwałość podkładu już po nałożeniu. Teraz jest godzina dokładnie 14:47. Wracam do Was w pełnym makijażu. Podkład przypudrowałam standardowo pudrem Coty Airspun. I co muszę Wam powiedzieć, to bardzo mi się podoba, jak ten podkład wygląda już w skończonym makijażu. Zarówno na żywo, na zdjęciach i w kamerze prezentuje się rewelacyjnie. Teraz też wyświetli Wam się zdjęcie z flashem, gdzie nie widać żadnego flashbacku, ale też nie było tutaj żadnej informacji o filtrze w składzie tego podkładu. Tylko jedną rzecz mam, do której się mogę przyczepić w tym momencie. To fakt, że tutaj pory są lekko podkreślone, zarówno po lewej, jak i po prawej stronie tutaj na centralnej części policzka. One są delikatnie uwypuklone, dlatego może to nie być podkład dla osób, które mają rozszerzone pory. Ja tak naprawdę problemów z porami nie mam, a widzę je tutaj dosyć wyraźnie. Wykończenie tego podkładu mimo przypudrowania dalej, jak widzicie, delikatnie odbija światło. Dzięki temu jest po prostu przepiękny efekt, ale ten efekt lekkiego odbijania światła może nie świadczyć dobrze, jeśli chodzi o utrzymanie matu w ciągu dnia, ale oczywiście to przetestuję. Uczucie na twarzy jest dokładnie takie samo, nie zmieniło się tutaj nic. Po przypudrowaniu nie zauważyłam też, żeby jakkolwiek ten podkład ciemniał na twarzy, no ale zobaczymy oczywiście, co będzie dalej. Także wrócę do Was z podsumowaniem po 8 godzinach. Wracam do Was z podsumowaniem, mamy w tym momencie godzinę 22:46. No i co muszę Wam powiedzieć a propos tego podkładu, to niestety, jak widać, nie prezentuje się najlepiej. Dosyć intensywnie wyświeci się w strefie T, nawet tutaj na tej części policzków widać, jak mocno odbija światło, ale tak jak mówiłam, już to wykończenie takie lekko świetliste po zmatowieniu dawało mi znak, że on może właśnie tego matu nie trzymać, mimo że ma w obietnicy tutaj informację, że reguluje wydzielanie sebum. Ja tego nie zauważyłam. Pory są jeszcze bardziej widoczne niż zaraz po aplikacji. Ogólnie też jak sprawdzałam, jak ten podkład wygląda w ciągu dnia, to już po jakimś czasie zauważyłam, że on wygląda bardzo ciężko. Zaraz po aplikacji wyglądał ładnie, tylko właśnie tutaj te pory były widoczne, ale ogólnie wygląda ładnie, delikatnie, naturalnie, lekko, a już tego nie mogłam powiedzieć tak mniej więcej po 3-4 godzinach. Starł się tylko w jednym miejscu, tutaj na nosie, ale to dlatego, że Luna mnie przed chwilą tak mocno szturchnęła, dlatego ja się tutaj nie dziwię absolutnie. I tutaj podkład też wszedł delikatnie w Ale nie zrobił to w jakiś mocny sposób. No ale nawet słuchajcie, jak teraz patrzę w podgląd, to ten makijaż no wygląda źle. Czasami nawet jak się twarz wyświeci, to w dalszym ciągu jakby twarz nie wygląda zbyt źle, a teraz jak na siebie patrzę, to po prostu mam wrażenie, że wyglądam mega ciężko, jakbym była mega styrana dzisiaj, a nie tak jakbym spędziła pół dnia w łóżku. Zobaczę jeszcze, co się będzie działo po odciśnięciu sebum i zobaczymy, czy się utrzyma na mojej twarzy. Już od dłuższego czasu nie potrzebowałam aż dwóch bibułek, żeby ściągnąć sebum w przypadku innych podkładów, a zaraz po ściągnięciu dalej mam wrażenie, że ta twarz wygląda ciężko i mimo tutaj ściągnięcia sebum w dalszym ciągu pory są widoczne. Nie starł się dodatkowo może tutaj tylko na tym skrzydełku, ale w żadnym innym miejscu nie. Nie zauważyłam, żeby ściemniał w ciągu dnia i też nie zmieniło się odczucie wobec tego podkładu. W dalszym ciągu jest tak samo lekko na skórze wyczuwalny. I to by było chyba wszystko z informacji a propos tego podkładu. Oczywiście dam mu przynajmniej jedną szansę. Nałożę go jeszcze raz na twarz po tym tygodniu testów, żeby zobaczyć, czy sprawdzi się tak samo, może lepiej, może gorzej, czy go skreślać, czy nie. Dajcie mi znać, czy testowaliście już ten podkład, jak się u Was sprawdza. Piszcie na dole w komentarzach. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Oczywiście zapraszam do kolejnego odcinka. Jutro pojawi się kolejny test. A jak już się ten tydzień skończy, będą się pojawiały dwa filmy, czyli w środę i w niedzielę, taki standardzik mój. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach.